Mister Smaku. Smaczne i niedrogie diety pudełkowe zamów na mister smaku kropka p l.
Justyna Wojciechowska, T V Reklama, obok mnie Kubańczyk. Cześć.
Siemanko, cześć.
E, czy to twój pierwszy udział w takim turnieju charytatywnym?
Nie, nie, ja bardzo często gram w turniejach charytatywnych. W tamtym roku byłem w Suwałkach, a dzisiaj tak na chwilkę wpadliśmy zagrać jeden mecz, bo jeszcze dzisiaj gram koncert we Wrocławiu, więc to nie, to nie pierwszy raz. Ja bardzo chętnie się udzielam charytatywnie, a szczególnie jeżeli coś jest, jest związane z piłką nożną.
Co skłoniło cię do wzięcia udziału właśnie w takim e, turnieju?
No przede wszystkim to, że lubię sobie pograć w piłkę, też czasami z chłopakami spotykamy się na hali i sobie klepiemy, czy to na Orliku latem, a jeszcze tutaj jest szczytny cel, więc jeżeli możemy pomóc w jakiś sposób, no to jestem.
Czy liczy się tutaj wynik, czy bardziej dobra zabawa?
Nie, nie. Przede wszystkim, żeby nikt nie nabawił się kontuzji, żeby dobrze się bawić i ja myślę, że tutaj nie gramy o jakieś mistrzostwo świata, tylko gramy wspólnie w szczytnym celu po prostu i, i to się liczy najbardziej.
W jakim teamie grasz dzisiaj?
Kesek Team, tak, Kesek Team.
Możesz się pochwalić.
Nie wiem, czy jest gdzieś logo? Nie ma.
No właśnie, i jak tutaj dajesz e, możliwości właśnie swojej drużynie? Czy myślisz, że wygracie?
Jakie szanse, tak?
Jakie szanse?
Mamy? Myślę, że mamy duże szanse, chociaż e, ja będę wzmocnieniem tak naprawdę na jedno spotkanie. Myślałem, że troszkę wcześniej zagramy drugie, ale okazało się, że po osiemnastej my już musimy wyjeżdżać. Natomiast mamy mocną pakę i myślę, że będziemy wysoko.
Kto jest w twojej drużynie?
No na przykład Kuba Rzeźniczak. No jest kilka takich osób, które potrafią na pewno w piłę grać i myślę, że pociągną ekipę.
Zawodowcy.
Tak, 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 też. No ale myślę, że wie, chyba wielu w każdej z drużyn są jacyś dobrani zawodowcy, natomiast są chłopaki, którzy prowadzą też content taki piłkarski, więc myślę, że damy radę.
Jak myślisz, kto najlepiej sobie poradzi właśnie z twojego teamu? Kto jest, e, kto będzie miał najlepszą formę fizyczną?
Kurde, powiem ci, nie pamiętam wszystkich, kto, kto tam będzie, no ale no to na pewno powiem o Kubie Rzeźniczaku, no bo to jest piłkarz, który aktywnie gra, dzisiaj też chyba jakiś sparring miał, więc, więc myślę, że on, on tutaj będzie głównym takim filarem.
Stawiasz relacje,
A jeszcze Ra- Radi Majewski jest chyba, to też fajny, fajny piłkarz, yy, bardzo zdolny gość, więc myślę, że też to jedna z osób, która, która będzie mocno w tym teamie się wyróżniać.
stawiasz relacje z treningów, czyli tutaj ostro trenujesz na macie. Czy możemy się spodziewać twojego powrotu do klatki?
Musicie oglądać Fame dwudziestego czwartego stycznia, to może będzie zdradzona odpowiedź na to pytanie.
Okej, czyli jednak coś się szykuje.
Nie, nie, nic nie wiem jeszcze na ten temat, ale bardzo bym chciał.
Chciałbyś, tak?
Tak, tak, tak.
A jeśli chodzi o konflikt właśnie z jakimiś uczestnikami, czy ty masz jakikolwiek konflikt? Bo wiesz, jednak friki, no to y, mus, muszą być dymy.
Kochana, ja jestem dobrym człowiekiem, więc ja jestem bezkonfliktowy i nie mam żadnych konfliktów. E, Konflikty powstają zazwyczaj, jak ktoś ma komuś coś do zarzucenia. Ja nie uważam, żeby ktoś miał mi coś do zarzucenia, więc z większością branży influencerskiej czy, czy takiej medialnej żyję dobrze. Z osobami, z którymi nie chcę się zadawać, po prostu się nie zadaję i myślę, że nie wynikają żadne konflikty dlatego, więc ja jestem pokojowy i, i nie, nie mam, nie mam konfliktów, bardziej walki sportowe mnie interesują.
Ostatnio miałeś konflikt z ochroniarzem. Y, no, O, napadł ci ochroniarz.
Jaki? A, w chałupa.
Tak, czyli jednak jesteś troszkę konfliktowy.
Znaczy to nie ja byłem konfliktowy, przecież na tych wideo widać e, ewidentnie, że ja właśnie tam...
A czy możesz właśnie wyjaśnić tą sytuację?
Znaczy to już milion razy było mówione o tej sytuacji, myślę, że nie ma co wracać do przeszłości. Ten jeden z ochroniarzy mnie przeprosił na drugi dzień od razu, e, drugi nie wiem, nie miał po prostu za dużo jaj, żeby powiedzieć przepraszam. E, natomiast sytuacja była kuriozalna, tam właściciel jednego z obiektów się uniósł po prostu, e, że, że jest głośno na dworcu, gdzie dworzec nie należał do niego w ogóle, zadzwonił po, po dwóch ochroniarzy, po dwóch karków. My byliśmy po kilku piwkach, byłem ze swoimi fanami, śpiewaliśmy sobie, dobrze się bawiliśmy. Oni szukali, szukali gdzieś zaczepki. My guza nie szukaliśmy, zresztą ja podszedłem do tych osób, do tych ochroniarzy, do tego właściciela, powiedziałem im, że dobra, spoko, zawiniemy się zaraz, nie ma problemu. Oni zaczęli się urać, wyciągnęli pałki teleskopowe, zaczęli mnie odpychać. Ja byłem z fanami, nie wiem, tam było dwadzieścia trzydzieści dzieciaków po sześćdziesiąt kilo. Wyciągnęli gaz, psikali mnie gazem, na, na tym historia się zakończyła. Ja sobie to wyjaśniłem w swój sposób, poruszyłem różne kontakty i dogadaliśmy się.
Czy uważasz, że ochroniarz, ochroniarze powinni tak się zachowywać?
Uważam, że ochroniarz powinien być od tego, żeby właśnie łagodzić takie, takie sytuacje. Zresztą ta sytuacja była kuriozalna dlatego, że my w ogóle nie, nie byliśmy agresywni, ani, ani nie, prowoka- nie, nie prowokowaliśmy tej sytuacji w żaden sposób, więc po prostu dziwne, dziwne to było.
Czy uważasz, że gdybyś nie był sławną osobą, to nie doszłoby do tego?
Do czego?
Do tego incydentu?
Że jak, jak to nie byłbym ja tam wtedy? Nie, no właśnie do takich incydentów właśnie dochodziło w przypadku osób w ogóle nierozpoznawalnych. Dużo dzieciaków potem mi pisało, że e, ci ochroniarze, czy tam ochroniarze z okolicy często e, sobie za dużo pozwalali, więc mam nadzieję, że po mojej historii już nie, nie dochodziło do takich e, sytuacji. To są chałupy, to jest miejsce surferskie, to jest miejsce, w którym jest luz, trzeba się bawić, jest dobra energia. I właśnie dużo do wiadomości w D M-ach dostałem potem, że, że już nieraz takie sytuacje się zdarzały. Mam nadzieję, że ja byłem tym męczennikiem, po którym już takie, po, że po tym zdarzeniu już takie sytuacje się nie zdarzały, więc
Turniej Fame, na kogo stawiasz?
na mnie, żebym fajnie skomentował.
Będziesz komentował, tak?
Jak każdą galę.
Okej. Z Kaniowskim?
Nie mam pojęcia, kto tam będzie, nie wiem, nie wiem, na pewno z Maćkiem Turskim chyba, a czy Mateusz Kaniowski, nie wiem, ostatniej gali tylko nie komentowałem, dlatego że graliśmy trasę koncertową, mieliśmy e, duży koncert na hali w e, chyba Zielonej Górze, więc mnie po prostu nie było, ale to taka jedna sytuacja, gdzie mnie nie było i wtedy chyba Mateusz komentował z Maćkiem, a teraz nie wiem, jak będzie.
No i na kogo stawiasz?
W turnieju? Nie wiem, powiem ci, to jest ciężko obstawiać, bo to jest turniej. Ja też walczyłem kiedyś na, na turniejach, wiesz, w, pierwszym, w pierwszej walce możesz nabawić się takiej kontuzji, że już do drugiej walki nie wyjdziesz, więc nie mam swojego faworyta.
Jak oceniasz konflikt Szachta versus Dawid Załęcki? Czy słyszałeś o tym?
Nie interesuje mnie ten konflikt w ogóle. Słyszałem o tym, bo przygotowuję się do komentowania, natomiast to nie jest w ogóle moja sprawa.
Kamera Boy Nikita i Natalia Magical?
To również nie jest moja sprawa.
Czy to uniwersum jest ci znane?
Nie obchodzi mnie to, nie obchodzi mnie to w stu procentach. Ja po prostu przygotowuję się do walki. E, uważam, że jestem trochę za wysoko, żeby się mieszać e, w takie konflikty. Dla mnie to jest śmieszne, bawi mnie to. E, nie mój cyrk, nie moje małpy, po prostu e, znam to, bo przygotowuję się do komentowania walki, ale kompletnie mnie to nie interesuje. Gdybym nie musiał się przygotowywać do walki, to bym tego cyrku nie oglądał.
W takim razie wynik e, Szachta czy Da- Dawid Załęcki? Wynik walki.
Niech wygra lepszy.
No dobra, to dziękuję ci bardzo. W takim razie życzę powodzenia, dajcie z siebie wszystko.
Dzięki.
No, e, sami sportowcy, więc na pewno wygracie.
Tak, sport to zdrowie, pamiętajcie, nie pijcie za dużo, nie bierzcie żadnych dziwnych używek, tylko się rozwijajcie. Jest nowy rok, nowy, dobry czas na zmiany, także trzymam za kciuki.
Jeszcze plany muzyczne.
Plan, dobrze, o, w końcu ktoś mnie o plany muzyczne zapytał, a nie o kontrowersje i o awantury.
Ostatnie, ostatnie pytanie. Tak, nowe piosenki? Może, jak,
E, fajnie.
może jakaś nowa piosenka. I z kim?
Tak, dwudziestego trzeciego stycznia zapiszcie sobie to, tę datę. Yy, będzie nowy singiel, teraz wracamy mocno muzycznie. W maju już mamy wpisanych z dziewięćdziesiąt koncertów do września, więc trasa letnia będzie bardzo duża, będą dni miasta, będą różne... Siema, cześć Medi. Będą różne, różne fajne koncerty, natomiast teraz ostatni, jedyny koncert, nie wiem kiedy wywiad się pojawi, ale dwudziestego trzeciego, a jutro, okej, to dwudziestego trzeciego jest jeden, jedyny w tym półroczu koncert w Energy w Katowicach mój, więc zapraszamy serdecznie i numerów będzie bardzo dużo, plany muzyczne są ogromne. W lutym numer walentynkowy z gościem, a jeszcze dwudziestego trzeciego stycznia numer solowy, taki mój powrót.
Okej, jeszcze jedno pytanie, dobrze? Jeśli chodzi o Skolima.
Dobra, no.
E, Jak myślisz, e, co on ma w sobie takiego, że po prostu daje czadu za każdym razem i robi tyle koncertów? Czy myślisz, że to jest możliwe, żeby w przeciągu miesiąca zrobić kilkaset e, koncertów?
Jest to na pewno możliwe, natomiast uważam, że te koncerty nie będą jakościowe na sto procent, natomiast Skolim to jest świetny biznesmen, pozdrawiam go, wie jak robić pieniądze, ma swój czas.
Czyli według ciebie tu chodzi o pieniądze, tak? Żeby im więcej...
No, <laughs> jakby nie według mnie, no o to chodzi, no. Nie trzeba dużo myśleć, żeby wiedzieć, na czym to polega, to jest biznes, chłopaki jeżdżą, robią, nie wiem, z piętnaście koncertów tygodniowo, nie da się zagrać dobrego, jakościowego show e, przy takiej intensywności na pewno, więc, więc e, na pewno są to żniwa dla Skolima, ale on jest biznesmenem, tak jak mówię, ja w ogóle nie mam do tego żadnego problemu, e, każdy znajdzie swoje miejsce w tej branży, więc e, bardzo go lubię i serdecznie go pozdrawiam.
Dziękuję bardzo za wywiad.
Dzięki.
Dzięki.